Witam serdecznie. Dzisiaj prezentujemy Skodę Octavię, auto z 2007 roku, wyposażone w silnik diesla 1.9 TDI o mocy 105 koni mechanicznych, także dosyć znana i ceniona jednostka napędowa. Manualna skrzynia biegów, przebieg na chwilę obecną około 363 tysiące kilometrów. Jeżeli chodzi o stan zewnętrzny, jak widać na filmie, auto prezentuje się dosyć ładnie, nie widać jakiejś większej ilości uszczerbków czy jakiejś rdzy. Jeżeli chodzi o wnętrze, tutaj też ten samochód jest dosyć zadbany, wnętrze jest jasne, czyste, nie widać jakichś większych zabrudzeń czy plam. Wszystko jest na swoim miejscu, żadne elementy tutaj nie są pourywane czy niesprawne. Samochód został oczywiście przygotowany do sprzedaży, umyty, nawoskowany i wyprany. Standardowo w firmie Wyligany.pl Autodetailing Poznań, także serdecznie zapraszamy do sprawdzenia ich oferty. Jeżeli jesteście zainteresowani tym autem, serdecznie zapraszam do kontaktu. Oczywiście udzielimy wszelkich informacji. Pamiętajcie, że zajmujemy się skupem oraz sprzedażą samochodów na terenie całej Polski, więc jeżeli macie jakieś auto na sprzedaż lub poszukujecie jakiegoś samochodu, serdecznie zapraszamy do kontaktu z nami. Tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.
W MOTO-HOME skupujemy samochody i motocykle każdej marki. Nowe, używane, poleasingowe, w dobrym stanie i uszkodzone. Gwarantujemy bezpłatną wycenę online, inspekcję pojazdu i płatność od ręki. Sprawdź na moto-home.pl.